Prowadzonej przez jedną z najbogatszych Polek i odwiedzaną przez światowe sławy. Dodatkowo szefem kuchni tego miejsca jest zwycięzca drugiej edycji Top Chefa. Co zjedliśmy, jak nam smakowało i ile kosztuje taki prestiż? Zapraszam do oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Dzisiaj mam dla Was kolejny test jedzenia na dowóz i to nie byle jaki test jedzenia na dowóz, bo z restauracji Belvedere. Oczywiście w obecnej sytuacji to nie będą ostatnie testy jedzenia na dowóz, także subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych, a my zaczynamy. Restauracja Belvedere to jedna z najpopularniejszych restauracji zarówno w Warszawie, jak i w całej Polsce. Znajduje się ona w Łazienkach Królewskich w budynku Nowej Pomarańczarni. Kto nie był i nie zna tego miejsca, no to może sobie zrobić teraz taki wirtualny spacer. Na stronie internetowej tej restauracji, a także na Google Street View można zobaczyć, jak ta restauracja wygląda od środka, a jej wystrój jest naprawdę warty waszej uwagi i na pewno miło by się tam siedziało. Co więcej, właścicielem restauracji jest Anna Woźniak-Starak, a w jej progach, oprócz tego, że goszczą regularnie celebryci, to też gościli najwięksi światowi przywódcy polityczni, tacy jak Bill Clinton, Władimir Putin czy Angela Merkel. Restauracja Belvedere też jest co roku wyróżniana przez czerwony przewodnik Michelin. Nigdy jednak nie zdobyła gwiazdki, zawsze są to te komplety sztućców, które są wyróżnieniem za obsługę i wystrój danej restauracji, nigdy za samo jedzenie. Więcej o tym, jakie wyróżnienia przyznaje czerwony przewodnik Michelin, mówię w innym filmie, odsyłam do niego, jeśli Was ten temat interesuje. Gdzieś tutaj Wam link wyskoczył. W każdym razie prestiż tego miejsca nie ulega wątpliwości. Jest to jedno z najbardziej prestiżowych miejsc w całej Warszawie i w całej Polsce. A smaczku dodaje fakt, że szefem kuchni tej restauracji jest zwycięzca drugiej edycji Top Chefa, polskiej edycji Top Chefa, Sebastian Olma. Wszystko to, o czym wspomniałem przed chwilą, powoduje, że bardzo często pytaliście mnie, kiedy w końcu odwiedzę restaurację Belvedere. Ja wielokrotnie odpisywałem, że kto wie, że może, może, że na wszystko przyjdzie czas, albo kiedyś na pewno. Tak się troszkę wymigiwałem od tej odpowiedzi i tak dość mocno rozwlekłem to wszystko w czasie. No i w chwili obecnej oczywiście restauracji Belvedere nie można odwiedzić. Restauracja Belvedere musi się przystosować do nowych czasów, do nowych, trudniejszych warunków, zresztą tak jak inne restauracje i tak jak wiele innych restauracji po prostu uruchomiła dowozy. Co ciekawe, menu na dowóz mocno różni się od menu à la carte, które było dostępne na miejscu. Wystarczy rzucić okiem na obie oferty i widać wyraźne, kolosalne wręcz różnice. Sam odnalazłem ledwie dwa dania, które się powtarzają w jednym i w drugim przypadku. Są to żurek i pierogi truflowe. Wydaje mi się, że menu na dowóz jest po prostu uproszczone i odchudzone, a przy tym też przystępniejsze.
Nie tylko pod kątem tego, co się w nim znalazło, jakiego rodzaju dania się w nim znalazły, ale też z uwagi na ceny. Bo na przykład wspomniane dania, czyli żurek i pierogi z twarogiem i czarną truflą, kosztują więcej w menu à la carte niż w menu na dowóz. W dostawie kosztują one odpowiednio dwadzieścia cztery i trzydzieści osiem złotych, a na miejscu już trzydzieści siedem i pięćdziesiąt sześć złotych. Przy czym gramatura, przynajmniej ta podana w menu, jest podobna, choć w przypadku pierogów w dostawie jest chyba nawet troszkę większa. Oczywiście no nie mamy pewności, że to są te same pierogi i ten sam żurek, bo w jednym i w drugim przypadku mogły i pewnie zaszły jakieś zmiany w recepturach, ale jest to taka ciekawostka. Z restauracji Belvedere można zamawiać na terenie całej Warszawy i na terenie całej Warszawy koszt zamówienia to jest dodatkowe dwadzieścia złotych. Tyle słowem mojego przydługiego wstępu. Przejdźmy do testów. Mamy nasze zamówienie. Jest tego trochę. Jak widać, jeszcze ciepłe. Na całe szczęście, bo troszkę czekaliśmy. Czekaliśmy dwie godziny, miała być godzina. Pan, jak zadzwoniłem po niecałych dwóch godzinach się zapytać, co z zamówieniem, to pan powiedział, że już zaraz będzie, ale się jeszcze uczą i tak dalej. No, okej. Jemy. I to jest nasze zamówienie. Kilka dań dla mnie i dla Soni. Na przystawkę mamy pieczony rostbef podany z piklami. Bardzo ładnie wygląda ta przystaweczka, też jest troszkę musztardy. No, myślę, że to będzie smaczne. E, oraz mamy żurek. Żurek, e, który jest e, bodajże z kiełbasą, jest jajko. No, wygląda nieźle. Do żurku jest pieczywo. Co mamy dalej? Na danie główne. E, pierogi z twarogiem i truflami bodajże. Smażone pierogi.
To chyba taki sos truflowy.
Do tego sos. Jest też wołowina z pieczonymi warzywami. Wołowina duszona w czerwonym winie. Pachnie obłędnie i do tej wołowiny dobrałem kluski śląskie. Bo jak już wiecie, uwielbiam kluski śląskie, a do tego typu dań właśnie trzeba dobrać jakieś dodatki, są też jakieś ziemniaki w ofercie i tym podobne rzeczy. Na deser szarlotka z kajmakiem. Jak widzicie, jemy z plastików, ale generalnie polecamy przełożyć to sobie na talerze. My po pierwsze byliśmy bardzo głodni i chcieliśmy bardzo szybko <laughs> zjeść, a po drugie chcieliśmy Wam pokazać, jak to jest podane, jak to wygląda w samej dostawie. Myślę, że nie wygląda to źle, jak na posiłek na dowóz. Nawet bym powiedział, że wygląda to bardzo dobrze. Spróbowałem już wszystkiego po trochu, ale jeszcze Wam muszę o tym wszystkim opowiedzieć. Żurek jest bardzo w porządku. Jest w nim sporo kiełbasy, jest jajko, jest, są ziemniaki. Myślałem, że będzie troszkę bardziej kwaśny w taki żurkowy sposób, ale jest naprawdę bardzo okej. I jeśli Wam się zamarzy żurek, no to śmiało możecie zamówić.
Kurczę, a dla mnie jest mocno kwaśny.
Dla Ciebie jest mocno kwaśny?
No, moim zdaniem jest kwaśny.
Czy jest kwaśny? Jest kwaśny, faktycznie.
Nie wiem, mi się wydaje, że, że <clears throat> jest kwaśny, jakby tak, no na pewno bardziej kwaśny niż niekwaśny. Na pewno bym nie powiedziała, że jest za mało kwaśny.
Okej, no to są dwie opinie na temat tego żurku. Myślę, że i ja, i Sonia zgodzimy się, że jest to bardzo dobry żurek.
Potrzebowaliśmy tego dziś.
Mhm. Moja przystawka jest na zimno, także najmniej jej zjadłem, bo jakby ona mi nie wystygnie. I są tutaj takie plastry pieczonego rostbefu, bardzo cieniutkie, pokrojone, z tłuszczykiem, bardzo ładne. Do tego są piklowane warzywa oraz piklowane grzybki. Jest to oczywiście przepyszne. Mm. To mięso jest świetne, a pikle bardzo fajnie się z nim łączą. Moje danie to wołowina duszona w czerwonym winie, w sosie bardzo takim esencjonalnym. Jest mięciutka, wręcz rozpływająca się w ustach. Do tego są podane pieczone warzywa. Bardzo lubię pieczone warzywa i kiedy jest możliwość zamówienia dania z nimi, no to zamawiam, <laughs> również w dowozie, jak widać. No i do tego doskonałe kluski śląskie w mięsnym sosie. Coś, co uwielbiam, także świetne połączenie. Można wziąć ziemniaczki, można wziąć coś innego, ale chyba kluski śląskie to najlepszy wybór. Jeśli się ze mną zgadzacie, to, to proszę potwierdźcie to w komentarzach. Ostatnia rzecz z rzeczy wytrawnych, o której chcemy Wam powiedzieć, to pierogi. Są to smażone pierogi z twarogiem i z truflami. Spróbowałem jednego tego pieroga i to jest no rewelacyjna rzecz. Najlepsza z tych wszystkich, które tutaj próbujemy. Te trufle są naprawdę mocno wyczuwalne, a jeśli by tego było mało, to jeszcze jest ten sos, który również jest bardzo mocno truflowy i który jeszcze bardziej podkręca truflowy smak tego dania. Jeśli lubicie trufle, no to to jest rzecz, którą koniecznie musicie zamówić. Resztę sobie <laughs> możecie pominąć, ale to koniecznie, bo jest przepyszne. Najlepsza rzecz z tego wszystkiego. Jeszcze będzie coś słodkiego na koniec, także rewelacja. Szarlotka z kajmakiem na deser. Cała reszta już zjedzona. Zobaczmy. Tych deserów w menu jest kilka, ale jakoś jak zobaczyłem kajmak, to stwierdziłem, że to musi być pyszne. Mm, no i jest. Mm. Dobre kwaśne jabłka, słodziutka polewa kajmakowa, orzechy do tego, sos waniliowy z boku. Mhm. Taka szarlotka na wypasie, porządnie zrobiona, nie jakiś cukierniczy bubel. Pycha. Zanim dokładnie przedstawię ceny i podsumuję całe to nasze zamówienie, to jak nam smakowało i czy w ogóle było warto, słów kilka o dostawie. Myślę, że na pewno restauracja Belvedere wiele traci, nie podając swoich dań w tych pięknych wnętrzach oraz w akompaniamencie fachowej obsługi. Odnoszę wrażenie, że to drugie chociaż częściowo restauracja chce nadrobić poziomem dostawy. Tak jak mówiłem, ten czas oczekiwania był dłuższy niż powiedziano mi telefonicznie. Myślę, że to są problemy wieku dziecięcego tak zwane, bo nasze zamówienie z tej restauracji było w pierwszych dniach od uruchomienia dostawy, I pewne rzeczy musiały się pewnie jeszcze dograć. Dla restauracji, która nigdy wcześniej nie robiła dowozów, pewnie kwestie logistyczne są dość problematyczne. Także ufam, że to był po prostu wypadek przy pracy i im dalej w las, tym będzie i takich wypadków przy pracy mniej. Niemniej to, na co zwróciłem uwagę, to to, jak dostawca był elegancko ubrany. Nawet rękawiczki i maseczkę miał elegancką. Przez to w jakiejś części można było się poczuć troszkę jak w tej restauracji, gdzie obsługa też jest na najwyższym poziomie. Poza tym to też jest ważne, myślę, w dzisiejszych czasach dostawca miał przy sobie ogromną butlę z płynem do dezynfekcji, którym oczywiście od razu posmarował terminal. Także nie tylko pełna elegancja, ale też profeska. I oczywiście ta pełna elegancja to tylko taki dodatek, ale myślę, że takie detale też warto podkreślać. Jak zamówienie wypadło pod kątem cenowym? Żurek kosztował dwadzieścia cztery złote, a moja przystawka trzydzieści dwa złote. Wołowina duszona w czerwonym winie to koszt pięćdziesiąt dwa złote, a pierogów truflowych trzydzieści osiem złotych. Dodatkowe kluski śląskie są w cenie osiem złotych, zaś szarlotkę kajmakową zamówiliśmy za złotych osiemnaście. No i do tego wspomniany wcześniej koszt dowozu, tak jak mówiłem, dwie dyszki, czyli łącznie wydaliśmy sto dziewięćdziesiąt dwa złote. Jak na restaurację Belvedere to nie tak dużo, ale to oczywiście całkiem sporo jak na zamówienie jedzenia z dowozem. Dla porównania w przypadku poprzedniego testu jedzenia na dowóz, który był z restauracji Quebonafide, zapłaciliśmy wprawdzie więcej, ale zapłaciliśmy więcej za więcej jedzenia oraz za zestaw premiksów do drinków. Z całym jednak szacunkiem dla mister O, to nie jest ta sama klasa co restauracja Belvedere, całkiem inny koncept kulinarny, także może niekoniecznie warto porównywać ze sobą te dwa miejsca. Lepiej odpowiedzieć sobie na pytanie, czy w ogóle warto zamawiać, czy ja bym zamówił ponownie z tej restauracji. I myślę, że w przypadku świętowania jakiejś większej okazji, to może być Wielka Sobota już niedługo, no to tak, zamówiłbym jeszcze raz. Na pewno zamówiłbym jeszcze raz te pierogi truflowe, bo były fantastyczne. Pewnie znów skusiłbym się na żurek i na szarlotkę, jako takie rzeczy, które po prostu zamawia się przy okazji. A co do reszty dań, to pewnie już bym wolał poeksperymentować. Raczej nie chciałbym znowu zamawiać rostbefu i wołowiny, nie tyle dlatego, żeby mi jakoś nie smakowało, tylko po to, by zobaczyć, co jeszcze skrywa ciekawego menu na dowóz restauracji Belvedere. Przede wszystkim to zamówienie zachęciło mnie do tego, aby restaurację Belvedere odwiedzić w najbliższej przyszłości, czyli w momencie, kiedy